Aalto to nowa inwestycja Spravi, którą realizujemy przy ulicy Ogrodowej w Gdańsku i nieprzypadkowo wracamy właśnie tu, gdzie kilka lat temu zbudowaliśmy inwestycję Apartamenty Ogrodowa. To miejsce nieoczywiste, gdzie nowoczesna architektura spotyka się z naturą, zielone wzgórza, dużo przestrzeni i miejsca do spacerów i oddechu, a wszystko to tylko w odległości kilku kilometrów od Wrzeszcza i Moreny z szybkim dostępem do tramwaju i PKM-ki. Aalto to kameralna zabudowa, niskie budynki, w każdym z nich tylko kilkanaście mieszkań, a pomiędzy budynkami powstanie fenomenalna część wspólna z pięknym placem zabaw i miejscem do codziennego relaksu. Osiedle powstaje w technologii prefabrykacji betonowej. To rozwiązanie, które przekłada się nie tylko na jakość i trwałość, ale również komfort akustyczny. Dzięki gęstszej strukturze betonowych modułów dźwięki nie przenikają przez ściany. A to oznacza tylko jedno: nie słyszysz sąsiadów i zyskujesz prawdziwą prywatność. Na Aalto szczególnie wyjątkowe są mieszkania z antresolami. Dwa poziomy wygodnego życia z naturalnym podziałem na część dzienną i prywatną. Dla rodzin, dla wszystkich tych, którzy potrzebują dodatkowej przestrzeni, żeby stworzyć sobie wygodne biuro, biblioteczkę czy też małą siłownię. Dla wszystkich tych, którzy chcą mieszkać wygodnie. Osiedle jest budowane zgodnie z certyfikacją BREEAM, w zgodzie z ideą zrównoważonego rozwoju i w trosce o ekologię. Certyfikat BREEAM to mocny wyróżnik nieruchomości, który przekłada się na jej wzrost wartości w czasie, a także oznacza niższe koszty utrzymania nieruchomości i ergonomiczne rozwiązania w mieszkaniach i w częściach wspólnych. Nasze osiedle to miejsce dla tych, którzy szukają więcej. Więcej przestrzeni, więcej prywatności, więcej zieleni i więcej możliwości. Zamieszkaj już wkrótce w miejscu, które naprawdę pasuje do Twojego stylu życia. Mieszkania na osiedlu Aalto będą gotowe do odbioru w drugiej połowie 2026 roku. Zapraszamy do naszego biura sprzedaży w Gdańsku przy ulicy Hynka 18, a szczególną okazją do obejrzenia mieszkań będą dni otwarte, które odbędą się 17 i 18 października na terenie budowy osiedla Aalto.